Coraz więcej osób nagrywa filmy na YouTubie, TikToku czy Instagramie, a jeszcze więcej osób chce zacząć nagrywać. I czasem nawet dostaję takie pytania, jakiego sprzętu potrzebuję, aby zacząć nagrywać. Także dzisiaj film o sprzęcie. Co powinien zawierać typowy starterpack dla youtubera i jakie są później jego naturalne upgrade'y. Żeby ubrać ten film w jakiś schemat, to opowiem Wam wszystko z perspektywy mojego typu nagrywania. Ja na tym kanale wszystko robię sam, od pomysłów na filmy, pisanie scenariuszy, nagrywanie, montowanie, no wszystko. Nagrywam o różnych rzeczach, o hulajnogach, odkurzaczach, ostatnio wpadło też kilka materiałów o autach elektrycznych. To znaczy, że nie mam jednego typu filmów, że siadam sobie przy biurku i gadam do kamery tak jak teraz do Was. Dlatego moje sprzęty muszą być uniwersalne. Ten odcinek sponsorowany jest przez D J I i ogromnie się z tego cieszę, bo używam ich produktów od wielu lat, jak na przykład tych mikrofonów, do, z których teraz do Was mówię. Ale spokojnie, nie będzie tutaj tylko sprzętu D J I, będzie dużo innych, a w tych nawet jeśli coś mi się nie będzie podobało, to Was o tym poinformuję. Etap pierwszy, czyli zastanówmy się, od czego mamy zacząć z nagrywaniem obrazu. Czy mamy zacząć od na przykład takich kamerek sportowych, bez lusterkowców, a może kamerek trzysta sześćdziesiąt stopni, czy może dronów albo takich kamerek vlogowych jak D J I Pocket, że mamy kamerkę gotową na gimbalu. I jest takie powiedzenie, że najlepsza kamera to ta, którą właśnie masz przy sobie i tutaj zgadzam się w stu procentach. Już nawet miałem kilka takich pytań, jaką kamerę kupić i jeśli ktoś dopiero zacznie nagrywać i nie wie, jak mu to pójdzie, ale odłożył sobie trochę pieniędzy, to zawsze mu mówię, żeby najpierw wymienił swój telefon na nowszy model, bo obecne flagowce już naprawdę nagrywają świetny obrazek. Już nieważne, czy to jest Samsung, czy to jest Apple, czy to jest jakieś Vivo, czy Xiaomi. Obecne flagowce mają już tak dobry obraz, że często widzowie nawet nie zauważą różnicy, czy było to nagrywane telefonem, czy kamerą. Spokojnie, na kamerę przyjdzie jeszcze czas. Ale dobrym telefonem nagracie obraz, nagracie dźwięk, dogracie lektora i nawet zmontujecie materiał. A jeśli Wam nie wyjdzie nagrywanie, to kamera nie będzie się kurzyć w szufladzie, tylko po prostu będziecie mieli dobry telefon. W drugiej kolejności skupiłbym się na dźwięku. Moim zdaniem nawet dźwięk jest często ważniejszy niż sam obraz. Mikrofony w telefonach często są dobre, ale żeby to była dobra jakość, to musimy mieć dobre warunki i smartfon relatywnie blisko twarzy. W swojej YouTube'owej karierze przerabiałem wiele mikrofonów, od nagrywania telefonem, przez shotguny, po krawatówki i takie jeszcze mikrofony stawiane na biurko, one się nazywają pojemnościowe bądź dynamiczne.
A ostatecznie skończyło się na zestawie bezprzewodowym, z którego teraz do Was mówię. Dlaczego wybrałem te? Bo są najbardziej uniwersalne. Jak mówiłem wcześniej, ja nagrywam w różnych sytuacjach, więc wybrałem zestaw bezprzewodowy, bo to tak naprawdę nie ma znaczenia, jak daleko będziecie od kamery, gdzie będziecie stali, dokąd będziecie mówili, gdzie jest mikrofon, bo tak naprawdę zawsze jest przy Was. Także to jest największa zaleta mikrofonów. W dodatku, jeśli będziecie gdzieś na przykład na jakimś konwencie, będziecie robili relacje z targów, to takie mikrofony będą bardzo dobrze, ba, będą bardzo dobre, bo na przykład shotguny będą zbierały dużo więcej hałasów z otoczenia, gdzie jest mnóstwo ludzi, a tutaj jakby mamy mikrofon zawsze w naszej bańce dźwiękowej. Plastikowe kosze na śmieci, lokówki, depilatory, maszynki do golenia, garnki i patelnie. Można sprzedawać babciom i dziadkom. Masażery dupska, które będą raziły Was prądem. A jakie mikrofony polecam na start? I tutaj wchodzą mikrofony D J I, a konkretnie Mic Mini albo Mini Mic. Można je kupić w różnych wersjach. Jeden mikrofon z odbiornikiem, dwa mikrofony z odbiornikiem albo taki cały zestaw z etui, który również jest powerbankiem i ładuje Wasze urządzenia. Jak już znudzi Wam się nagrywanie telefonem i trochę już odbudujecie swoje socjale i zdecydujecie się na kupno kamery, to wtedy te mikrofony wcale nie są bezużyteczne, bo można je podpiąć do kamery kablem, więc są takie odporne na Wasze przyszłe upgrade'y. Dobra, to w ogóle podłączmy je teraz do kamery, którą teraz nagrywam, żebyście mogli usłyszeć, jakie są różnice między starymi a nowymi mikrofonami. Teraz słyszycie mnie z nowych, tych małych mikrofonów. Jak wyjąłem je z pudełka, tak nic nie ruszałem, nie zmieniałem żadnych ustawień, tylko podpiąłem do kamery. I to był zarazem błąd, to, że nie sprawdziłem ustawień, ale też pokazało, jak bardzo przyjemne dla nowych użytkowników są te mikrofony. Poziomy audio w kamerze były za wysoko ustawione i zaraz po cięciu usłyszeliście nieprzyjemny, zbyt głośny dźwięk, ale po dwóch, trzech sekundach mikrofony same zredukowały poziom głośności. Teraz w aparacie mam ustawione wszystko poprawnie, a przynajmniej mam nadzieję, i powinienem brzmieć zdecydowanie lepiej. Jeśli będziecie używać tych mikrofonów z telefonem, to nie musicie się martwić, tam działa to zupełnie inaczej i nie trzeba nic ustawiać. W dalszej części filmu pamiętajcie, że jak będę miał jaśniejszą koszulkę niż tą, to wtedy nagrywałem na zdecydowanie za wysokich poziomach, a mikrofony walczyły z moją głupotą, że tego wcześniej nie sprawdziłem. Te mikrofony zostały zbudowane z myślą, żeby jak najłatwiej było je używać i były jak najmniejsze. Możecie zobaczyć teraz różnicę między tymi mikrofonami. One ważą dziesięć gram, są leciutkie, prawie ich, ich nie czuć i na pewno nie będą tak ciągnęły za koszulkę. Na odbiorniku ustawiamy tylko głośność, jeśli korzystamy z kamery. W przypadku telefonu nie musimy nic robić, ale więcej funkcji możemy zmienić w aplikacji.
Dodatkowo te nowsze są tańsze. Dużą zaletą jest to, że jeśli mamy zamontowane futerka, a te służą do tego, żeby zniwelować dźwięki podmuchów wiatru, to one mieszczą się razem z mikrofonami w etui. W starszej wersji niestety za każdym razem trzeba było je odpinać, ale te nowe D J I Mic Mini mają troszkę mniej funkcji. Po pierwsze, nie podepniemy do nich krawatówek, bo nie ma tutaj wejścia jack, ale będąc z Wami szczerym, to od dawna ich nie używałem, co zresztą sami możecie sprawdzić na moich starszych filmach. Teraz stawiam na wygodę i szybkość gotowości do nagrania. A jakość dźwięku wcale nie zmalała. Drugiej ważniejszej funkcji, której nie ma, to nagrywanie wewnętrzne na pamięć mikrofonów, bo z racji ich bardzo małych rozmiarów tutaj pamięci nie mamy. Więc jeśli chcemy nagrać lektora bez wideo, to podpinamy mikrofony do telefonu czy do komputera, włączamy dyktafon i nagrywamy. Mimo tak małych rozmiarów bateria w mikrofonach wytrzymuje ponad dziesięć godzin ciągłej pracy, a case może naładować cały zestaw od zera do stu procent ponad trzy razy, także o czas pracy na baterii kompletnie nie musimy się martwić. Nie będę Wam tutaj robił tutoriala, bo to nie jest ten film, ale w aplikacji znajdziecie różne funkcje takie jak na przykład wyciszanie hałasów, wybór między mono a stereo, ścieżka safety w razie gdyby nagrywane otoczenie było za głośne. Mamy jeszcze oszczędzanie baterii czy automatyczny wybór głośności. Mikrofony, w sensie te małe pchełki, wyposażone są w Bluetooth pięć kropka trzy i możemy je połączyć bezpośrednio z telefonem, w ogóle pomijając odbiornik. Teraz nagrywam przy użyciu dwóch mikrofonów. Jeden jest podpięty do kamery wraz z tym odbiornikiem, drugi mikrofon jest podpięty przez Bluetooth do telefonu i teraz możecie sobie porównać, czy słyszycie jakąś różnicę w jakości dźwięku. Fajna awaryjna opcja, ale zostawiłbym to jako ostateczna konieczność, bo tracimy na jakości. Spada tutaj bitrate z dwudziestu czterech na szesnaście bitów oraz to, że mamy po prostu sygnał Bluetooth, który łatwiej jest zakłócić. Ja nagrywający to później, pamiętacie, ciemniejsza koszulka. Jestem już po dłuższych testach i nagrania innego filmu tymi mikrofonami. Przyznam, że jestem z nich naprawdę zadowolony i zastępują moje starsze, te oryginalne D J I Mic, te, które są niby bardziej profesjonalne. A tak swoją drogą, linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie filmu, a teraz lecimy dalej. Mamy już czym nagrywać obraz i dźwięk, to teraz czas na dodatki. Najbardziej uniwersalnym akcesorium jest gimbal i tutaj wchodzi nowy premierowy D J I Osmo Mobile siedem, ten konkretny jest w wersji Pro. Gimbale już chyba każdy zna, ale nie pokazywałbym Wam tego, jeśli nie miałby kilku ciekawych funkcji. Podstawową funkcją wszystkich gimbali jest stabilizacja. Bardzo się to przydaje na przykład przy nagrywaniu vlogów, żeby gimbal stłumił trochę nasz chód oraz wystabilizował drganie ręki tak, żeby obraz był jak najbardziej płynny. A już jak jesteśmy przy vlogach, to ten gimbal ma bardzo fajną funkcję, czyli Wysuwany selfie stick, nie jest on za długi, ale pozwala nam trochę oddalić kadr i trochę więcej pokazać tła. Osmo Mobile siedem teraz jest dostępny w dwóch wersjach, jedna budżetowa, a druga to wersja Pro, którą ja mam tutaj przy sobie. I ona ma kilka funkcji więcej. Po pierwsze, po lewej stronie ma pokrętło, którym możemy zmieniać fokus, a po kliknięciu przeskoczy na przybliżanie i oddalanie. Dodatkowo, co ważniejsze, to na uchwycie jest taka przyczepiana magnetycznie, y, kostka wielofunkcyjna. Możemy ją przypiąć w obu kierunkach, zarówno tak, ale też jeśli chcemy nagrywać kamerą selfie, przepinamy ją w drugą stronę. I ta kostka to jest zupełna nowość w gimbalach D J I i ma ona trzy podstawowe funkcje. Po pierwsze, służy jako odbiornik audio do tych mikrofonów, co wcześniej Wam pokazywałem, więc nie trzeba podpinać dodatkowego odbiornika, tylko połączyć kostkę z telefonem kablem U S B. Po drugie, ma wbudowaną lampkę do oświetlania tego, co nagrywamy. Oczywiście nie zastąpi to nam dużego oświetlenia tego głównego, ale jako takie światło awaryjne do nagrywania na przykład vlogów w nocy, myślę, że sprawdzi się dużo lepiej niż latarka wbudowana w telefonie, bo mamy tutaj większą powierzchnię świecenia. Dodatkowo możemy sobie zmieniać natężenie tego światła i temperaturę barw. Ale w mojej ocenie najciekawszą opcją oraz głównym powodem, dlaczego wielu twórców wybierze model Pro, jest ta kamerka, która pozwala na śledzenie z dowolnej aplikacji. Nie musicie wtedy używać, e, aplikacji D J I Mimo, tylko możecie us-, używać natywnej aplikacji kamery, czy jakichś, e, specjalnych, na przykład, e, DaVinci Blackmagic Camera, chyba tak się nazywa ta aplikacja, i możecie korzystać z dobrodziejstw, które daje ten gimbal. Na przykład teraz ja używam śledzenia, nagrywając w natywnej aplikacji iPhone'a, yy, i działa to bardzo dobrze. Śledzenie odbywa się poprzez tą kamerkę w tej kostce multifunkcyjnej. Sterowanie tą kamerą odbywa się za pomocą gestów. Jeśli wyciągnę rękę do góry, jakbym chciał pomachać, wtedy zaczyna mnie śledzić, mogę się poruszać i będzie mnie śledziła ta kamerka, która jest w tej kostce multifunkcyjnej. Jeśli chcę zatrzymać lub wznowić nagrywanie, wtedy wyciągam, e, pokazuję symbol zwycięstwa, czyli dwa palce. Nagranie zostało zakończone, aby je wznowić ponownie dwa palce do góry. Kamera z powrotem nagrywa, także nie musimy podchodzić za każdym razem do, e, gimbala, coś tam klikać. Możemy pokazać to gestami i to działa naprawdę dobrze. Wersja Pro tego gimbala, czyli z tą właśnie kostką, będzie szczególnie potrzebna twórcom, którzy szybko chcą nagrać jakąś storkę na Insta, prowadzić live'a na TikToku czy YouTubie Bo śledzenia mogą użyć w tych aplikacjach bez zbędnego kombinowania z najpierw nagrywaniem na, y, w aplikacji D J I Mimo, a później przerzucania tego materiału. I to myślę, że jest spore ułatwienie dla wielu twórców. Możecie ustawić gimbal gdzieś na statywie, postawić na ziemi, włączyć śledzenie i gimbal będzie pracował jako wasz operator. Nie musicie nikogo prosić wtedy o pomoc w nagraniach. Jesteście niezależni, możecie chodzić wokół kamery, pokazywać coś, a gimbal będzie was cały czas śledził. W podstawowej wersji też jest śledzenie, ale wtedy musimy używać aplikacji D J I. Oczywiście w tej wersji Pro również jest to dostępne, więc nie zawsze musimy mieć podpiętą tą kostkę. Na dole mamy wysuwane nóżki, tak aby gimbal swobodnie stał na podłodze czy blacie, ale też mamy tutaj gwint fotograficzny i dzięki niemu możemy zamontować gimbal na statywie. I właśnie, jeszcze oprócz samego gimbala na start warto mieć statyw. I tutaj macie pełną dowolność, ale nie polecam kupować takich najtańszych za pięćdziesiąt złotych, bo albo będziecie się tylko wkurzać przez to, że kiepsko działają, albo po-, będą po prostu niestabilne. E, ja mam dwa statywy, jeden taki solidny Manfrotto z głowicą pięćset dwa A, który jest trochę overkillem do mojego zestawu, ale on zawsze stoi w domu. Drugi statyw to Ulanzi Zero F trzydzieści osiem. Tego najczęściej zabieram gdzieś, y, w plener, bo jest mały i lekki. Niestety te moje trochę kosztują, ale na początek możecie kupić coś spokojnie tańszego, na przykład tak za sto pięćdziesiąt złotych. Spróbuję znaleźć jakiś sensowny i podrzucę Wam do niego link w opisie. Jeśli chodzi o oświetlenie, to popracujcie na początku z tym, co macie w domu. Najlepiej będą wyglądały ujęcia, jeśli ustawicie się blisko okna, wtedy mamy, e, ładne, naturalne, miękkie światło, ale zawsze też warto mieć chociażby jedno duże oświetlenie główne. Ja na początku używałem Godoxa z dużą parasolką, ale później zmieniłem to na Small Riga z dużo mniejszym softboxem, przede wszystkim dla wygody. Godox na start będzie ok, szczególnie przez swoją cenę. Możecie wybierać światła dowolnie, ale nie polecam tych okrągłych lamp LEDowych, no chyba że nagrywacie makijaże z bardzo bliska. Wasze socjale zdobywają coraz większe wyświetlenia i zasięgi, widzicie w tym coraz większy potencjał, a może już zaczynacie zarabiać na swojej działalności. To dopiero wtedy pomyślałbym o dodatkowych upgrade'ach. Naturalnie na myśl przychodzi, e, kamera. Personalnie ja lubię Soniaki i obecnie używam, i swoją drogą polecam, Sony Z V E jeden, z której, e, teraz to wszystko nagrywam. To relatywnie mała kamerka pełnoklatkowa z wielkimi możliwościami, bo sensor jak w dwa razy droższej A siedem S trzy, ale jeśli nie chcecie inwestować w kamerę, to naprawdę dla zdecydowanej większości wystarczy dobry smartfon. Taki na przykład M K B H D swój drugi kanał o autach elektrycznych nagrywał tylko telefonami, a tam robi naprawdę genialne wyniki.
Z naszego podwórka Kuba Klawiter też często nagrywa telefonem, szczególnie na wyjazdach, z tego co zauważyłem. A z bardziej mojego prywatnego podwórka to moja żona wbiła sto tysięcy obserwacji na Insta o profilu psychologicznym, nagrywając rolki tylko i wyłącznie telefonem. I uprzedzam komentarze, te sto tysięcy to nie dlatego, że ja ją wypromowałem, bo właściwie teraz pierwszy raz o tym mówię. W filmach bardziej chodzi o treść i dotarcie do właściwych odbiorców, a nie o jakość obrazka. Moją główną kamerą jest wcześniej wspomniany Sony, ale to wszystko zależy od tego, co nagrywam. Jeśli recenzuję hulajnogę, to bardzo często wspomagam się telefonem, używam też dużo kamerek sportowych, na przykład przyczepionych gdzieś do kasku czy do samej hulajnogi. Często też używam kamer trzysta sześćdziesiąt i dla urozmaicenia lubię dodać ujęcia z drona. No i oczywiście tutaj sami musicie sobie odpowiedzieć, jakie treści będziecie nagrywać i co Wam się może przydać. Z mikrofonami, tak jak już mówiłem, ja zatrzymałem się na tych bezprzewodowych, głównie za ich wygodę i uniwersalność, bo sprawdzą się w każdych warunkach. No chyba że chcecie nagrywać A S M R-y, to wtedy zupełnie inne mikrofony. A jeśli chcecie skupić się na dźwiękach otoczenia, to wtedy bardziej wybierałbym shotguny. Oświetlenie. Tutaj też mamy cały wachlarz. Zawsze warto mieć jedno duże światło, e, główne, później można dodać światło dopełniające. Jest też multum oświetlenia akcentowego, jak takie miecze świetlne, które stoją u mnie, dodatkowe LEDowe panele. A jeśli lubicie LEDowe listwy, to polecam Wam ten film, gdzie po taniości pokazuję, jak można zrobić programowalne listwy LEDowe z AliExpress, które często są dużo lepsze niż droższe markowe LEDy. A jeśli macie problem z płynnym mówieniem do kamery tak, żeby miało sens to, co chcecie przekazać, to warto wspomóc się prompterem. Ja akurat używam takiego taniego z AliExpress, do którego wkłada się tablet albo telefon. Jak już mamy nagrany materiał, to trzeba go jakoś zmontować. A z programami do montażu jest trochę jak z butami, bo każdemu będzie pasowało trochę co innego. Sam przerobiłem trzy najpopularniejsze programy. Przez pierwsze kilka lat siedziałem w premierce w Adobe, ale subskrypcja wychodziła tam bardzo drogo, a w dodatku program często się crashował. Może teraz to poprawili, tego nie wiem. Później przez jakieś dwa tygodnie próbowałem Final Cut'a, niestety mi jakoś po prostu nie przypasował i teraz od dwóch lat montuję w DaVinci Resolve i polecam go spróbować. Jest zarówno prosty, ale i bardzo zaawansowany. Ma ogromne możliwości i zrobicie w nim naprawdę wszystko, a w dodatku jest darmowy. Oczywiście jest też płatna wersja, jednak pewnie osiemdziesiąt procent z Was nawet nie będzie potrzebna. Na telefonie możemy montować w aplikacji D J I Mimo.
I są tam naprawdę bardzo ciekawe opcje, na przykład możemy montować po szablonach, ale jeśli nie chcecie, to chyba popularnym dosyć jest CapCut, ale osobiście ja nie lubię montażu na telefonie, więc tutaj się za bardzo nie orientuję. Oczywiście jest jeszcze ogrom gadżetów do nagrywania. Od wózków, sliderów, dużych gimbali do kamer, szybkozłączek czy klatek do aparatów, jednak to już trzeba dobrać pod własne potrzeby i styl nagrywania. Napiszcie w komentarzach, czego Wy najczęściej używacie przy kręceniu filmów. Ja w tym materiale opisałem taki najbardziej uniwersalny zestaw, w tym produktów, które ja używam na co dzień, a linki do nich wszystkich zostawiam Wam w opisie. Tymczasem to już wszystko ode mnie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.